Region Holandia, mecz piłkarski, gospodarze nazwa Feyenoord, kraj Holandia, goście nazwa F C Utrecht, kraj Holandia, turniej Eredivisie dwa tysiące dwadzieścia pięć i dwa tysiące dwadzieścia sześć, data meczu U T C, zero pięć października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, niedziela, początek meczu U T C, godzina dwunasta trzydzieści, stadion, Stadion Feijenoord. Informacje o tabeli, liczba drużyn osiemnaście, pozycja gospodarzy jeden, punkty gospodarzy dziewiętnaście, pozycja gości siedem, punkty gości dziesięć. Przygotujcie się na pasjonujące starcie w holenderskiej Eredivisie. Niepokonany lider ligi, Feyenoord, z dziewiętnastoma punktami pewnie zasiadający na szczycie tabeli, przyjmie siódmy w tabeli F C Utrecht na swojej twierdzy, Stadionie Feijenoord, w tę niedzielę, piątego października. Czy ktoś jest w stanie zatrzymać najbardziej dominującą siłę Eredivisie na własnym boisku? A może Utrecht, mimo mieszanego początku sezonu i zaledwie dziesięciu punktów, odkryje zaskakującą słabość rywala? A tu robi się naprawdę ciekawie. Odkryliśmy historyczny trend bramkowy, który może przynieść znaczną wartość dla zakładów. Dołączcie do nas, aby poznać wszystkie kluczowe analizy przedmeczowe. Feyenoord jest gotowy do zaprezentowania agresywnego ustawienia czwartego do trzeciego marca, mając na celu dominację od samego początku. F C Utrecht prawdopodobnie odpowie bardziej zorganizowanym systemem cztery myślnik dwa myślnik trzy myślnik jeden. Feyenoord prezentuje siłę na całej linii. Jest wyjątkowy w kreowaniu sytuacji, dominuje w pojedynkach powietrznych i jest nie do przejścia przy stałych fragmentach gry. Doskonale radzą sobie również z odbiorem piłki, dławiąc rywali. Jednak należy uważać na ich podatność na pułapki offside'owe i sporadyczne błędy indywidualne to potencjalna pięta achillesowa. Utrecht natomiast błyszczy, atakując ze stałych fragmentów gry i wykorzystując skrzydła. Co ciekawe, ich statystyki drużynowe nie wskazują na większe słabości zespołowe. Obie strony preferują prostopadłe podania i oddają wiele strzałów. C O zapowiada otwarte, porywające spotkanie, w którym bramki mogą padać gęsto. Obie drużyny zmagają się ze znacznymi problemami kadrowymi przed tym spotkaniem. W F C Utrecht aż pięciu kluczowych zawodników jest kontuzjowanych, w tym ich najlepszy strzelec Victor Jensen i wpływowy skrzydłowy Yoann Cathline. Te absencje mogą poważnie osłabić ich siłę ofensywną i iskrę kreatywności, sprawiając, że każda bramka będzie trudniejsza do zdobycia.
Feyenoord również boryka się z pięcioma absencjami spowodowanymi kontuzjami, głównie w formacji obronnej. Może to wymusić roszady w ich linii obrony, potencjalnie wystawiając na próbę ich słynną solidność. Podczas gdy ofensywna maszyna Feyenoordu, dowodzona przez najlepszego strzelca ligi Ayase Uedę, pozostaje groźna, ich defensywna spójność bez tych kluczowych postaci może być kluczowym obszarem do wykorzystania przez Utrecht. Feyenoord króluje na szczycie osiemnastoosobowej Eredivisie. Po siedmiu meczach pozostają nie do zatrzymania, notując sześć zwycięstw i jeden remis. Ich bilans u siebie jest bezbłędny: trzy mecze, trzy zwycięstwa i ani jednej straconej bramki. Ta defensywna stal jest niezrównana, mogą pochwalić się najszczelniejszą obroną w całej lidze. W kontraście do tego F C Utrecht zajmuje siódme miejsce, przeżywając początek sezonu jak na rollercoasterze z trzema zwycięstwami, jednym remisem i trzema porażkami. Na wyjazdach Utrecht znacząco się męczył, zdobywając zaledwie jedno zwycięstwo w trzech spotkaniach. Feyenoord notuje również średnio więcej strzałów i rzutów rożnych na mecz, co maluje wyraźny obraz ciągłej presji ofensywnej, która może przełożyć się na bramki i okazje ze stałych fragmentów gry. Ostatnia forma Feyenoordu to opowieść o dwóch obliczach. Na krajowym podwórku są prawdziwym walcem, wygrywając trzy z ostatnich czterech spotkań w Eredivisie. Dwa z nich to skromne zwycięstwa jeden zero, co podkreśla ich dyscyplinę defensywną, nawet gdy nie są w szczytowej formie strzeleckiej. Jednak ich kampania europejska to zupełnie inna historia, z dwiema ostatnimi porażkami w Lidze Europy, gdzie w ogóle nie zdołali trafić do siatki. Ten kontrast rodzi ciekawe pytanie, czy ich europejskie problemy wpłyną na ich krajową skuteczność. U siebie w lidze są wyjątkowo mocni na starcie, często prowadząc lub remisując do przerwy, co czyni ich groźnym kandydatem do dobrych wyników w pierwszej połowie. Ostatnia podróż F C Utrecht była wyzwaniem, niczym statek płynący po wzburzonych wodach. W ostatnich sześciu meczach we wszystkich rozgrywkach zdołali odnieść tylko jedno zwycięstwo, wyjazdowy triumf dwa zero nad P C Zwolle. Jednak to samotne zwycięstwo błędnie w obliczu czterech porażek, w tym dwóch w Lidze Europy i dwóch w Eredivisie. Ich ostatnie ligowe spotkanie to remis dwa dwa u siebie z Heerenveen. Ten schemat sugeruje drużynę desperacko poszukującą konsekwencji i często znajdującą się po stronie przegranych, zwłaszcza gdy grają poza własnym boiskiem. Czy zdołają przezwyciężyć tę walkę o formę w starciu z liderem ligi? Głębsza analiza ich ostatnich sześciu meczów ujawnia wyraźny kontrast w wynikach. Feyenoord konsekwentnie strzela średnio ponad jedną bramkę na mecz. Co bardziej imponujące, u siebie tracą mniej niż jedną bramkę na mecz, umacniając swoją defensywną reputację.
Utrecht natomiast konsekwentnie strzela średnio mniej niż jedną bramkę na mecz, zarówno ogólnie, jak i szczególnie na wyjazdach. Podczas gdy Feyenoord zapewnił sobie zwycięstwo w połowie swoich ostatnich sześciu spotkań, Utrecht zdołał wygrać tylko raz. Ta znacząca dysproporcja w ostatnich wynikach podkreśla dominację gospodarzy nad drużyną gości, która walczy o zwycięstwa, co mocno wskazuje na zwycięstwo Feyenoordu, potencjalnie z czystym kontem. Historyczny bilans bezpośrednich spotkań mówi sam za siebie, ukazując głęboką dominację Feyenoordu. W ostatnich sześciu starciach Feyenoord pięciokrotnie świętował zwycięstwo. Co jest naprawdę intrygujące dla graczy, to częstotliwość meczów z dużą liczbą bramek, gdzie łączna liczba goli często przekracza trzy. Feyenoord strzela średnio prawie trzy bramki na mecz przeciwko Utrechtowi w tych spotkaniach, co jest świadectwem ich siły ofensywnej. Jednakże, mimo że zazwyczaj ulegają porażce, Utrecht ma smykałkę do znajdowania drogi do siatki, strzelając średnio ponad jedną bramkę na mecz przeciwko Feyenoordowi. Ten intrygujący wzorzec sugeruje, że choć Feyenoord prawdopodobnie wygra, Utrecht często przyczynia się do wyniku, co czyni rynek, obie drużyny strzelą szczególnie atrakcyjnym. Zagłębiając się w schematy bramek w bezpośrednich starciach, odkrywamy naprawdę fascynujące, niemal paradoksalne spostrzeżenia. Feyenoord, co zaskakujące, strzela zdecydowaną większość swoich bramek przeciwko Utrechtowi grając u siebie, ale także traci większość bramek w bezpośrednich starciach na własnym stadionie. Jest to bardzo nietypowe dla drużyny z tak imponującym ogólnym bilansem defensywnym. Utrecht generalnie ma znaczne problemy ze zdobywaniem bramek, gdy odwiedza boisko Feyenoordu. Jednakże, gdy już uda im się przełamać, często dzieje się to w drugiej połowie. Ta osobliwa mieszanka statystyk otwiera ciekawe możliwości dla zakładów, potencjał na bramki obu drużyn, zwłaszcza jeśli nietypowy trend defensywny Feyenoordu u siebie przeciwko Utrechtowi utrzyma się, być może z późnym zrywem gości. Spojrzenie na wzrost zawodników ujawnia ciekawe implikacje strategiczne. F C Utrecht ma niewielką przewagę wzrostu w swojej linii obrony, u bramkarza i w środku pola. Ich obrońcy, w szczególności, są wyraźnie wyżsi niż ci z Feyenoordu. Może to dać Utrechtowi przewagę w pojedynkach powietrznych we własnym polu karnym, zwłaszcza przy obronie stałych fragmentów gry. Z kolei napastnicy Feyenoordu są średnio wyżsi. To sugeruje, że Feyenoord prawdopodobnie będzie stanowił znaczące zagrożenie w powietrzu z dośrodkowań i rzutów rożnych w polu karnym Utrechtu. Walka w powietrzu może okazać się kluczowa, wpływając na rynki zakładów na stałe fragmenty gry i okazje z drugiej piłki. Analizując średni wiek składów, zarówno Feyenoord, jak i F C Utrecht wystawiają stosunkowo młode zespoły. Napastnicy i pomocnicy w obu drużynach mają średnio około dwudziestu trzech lat, co wskazuje na wspólne poleganie na młodzieńczej energii i dynamice.
Podczas gdy obrońcy Utrechtu są średnio nieco bardziej doświadczeni, a bramkarze Feyenoordu odrobinę młodsi, nie ma znaczącej różnicy wieku, która dałaby którejkolwiek stronie wyraźną przewagę pod względem surowego doświadczenia czy wytrzymałości. Spodziewajmy się szybkiego, energicznego meczu dwóch stosunkowo młodych drużyn, gdzie indywidualne umiejętności, a nie wiek, prawdopodobnie zadecydują o przebiegu gry. Indywidualne oceny zawodników dają wgląd w potencjalne pola bitwy. Obrońcy Feyenoordu mogą pochwalić się nieco wyższą średnią oceną, co podkreśla ich zbiorową siłę i niezawodność w defensywie. Jednakże ofensywni gracze i bramkarz F C Utrecht wykazują marginalnie lepsze indywidualne oceny, co sugeruje, że pomimo problemów drużyny, ich kluczowe talenty ofensywne i bramkarz mogą indywidualnie mieć decydujący wpływ. Co ciekawe, oceny pomocników obu drużyn są dokładnie takie same, co zapowiada zaciętą, wyrównaną walkę o kontrolę w środku pola. Ta równowaga w środku pola może sprawić, że przejścia i indywidualne błyski będą jeszcze bardziej kluczowe. Przyjrzyjmy się wyróżniającym się zawodnikom, którzy mogą ukształtować ten mecz. Dla Feyenoordu Ayase Ueda to ich płodny napastnik, który już zdobył sześć bramek i przewodzi drużynie. Tsuyoshi Watanabe to potęga w powietrzu, dowodząca obroną. Luciano Valente i Sem Steijn to kluczowi rozgrywający, konsekwentnie dostarczający asysty i otwierający obrony. Dla F C Utrecht Souffian El Karouani to kreatywny motor napędowy, lider w asystach i kluczowych podaniach. Jednak poważnym ciosem jest brak Victora Jensena, jednego z ich najlepszych strzelców. Mike van der Hoorn pozostaje dominującą postacią w pojedynkach powietrznych w defensywie. Czy pełny arsenał ofensywny Feyenoordu okaże się zbyt potężny dla Utrechtu, któremu brakuje kluczowego elementu w ataku? Teraz wskażmy kilka potencjalnych słabych punktów. W F C Utrecht Souffian El Karouani, mimo swojego ofensywnego zacięcia, zaskakująco popełnia najwięcej fauli i często jest mijany przez dryblerów, co potencjalnie może prowadzić do groźnych rzutów wolnych dla Feyenoordu. Ich pomocnik, Elanzo Engwanda, zebrał najwięcej żółtych kartek w swojej drużynie, co wskazuje na tendencję do problemów dyscyplinarnych. Po stronie Feyenoordu pomocnik Oussama Targhalline przewodzi w liczbie popełnionych fauli, co sugeruje agresywne, choć czasem nadgorliwe, podejście. Nawet ich bramkarz, Tijmen Wellenreuther, zebrał największą liczbę żółtych kartek. Uważnie obserwujcie rynek kartek dla tych zawodników, ponieważ ich kartoteki dyscyplinarne mogą wpłynąć na przebieg meczu i potencjalne upomnienia. Analiza rozkładu bramek w czasie ujawnia fascynujące wzorce. Feyenoord często łapie strzelecki rytm w okolicach przerwy, zdobywając wiele bramek tuż przed i po niej. Posiadają również zdolność do późnego zrywu, strzelając w końcowych fazach drugiej połowy. Co ciekawe, Feyenoord wykazał rzadką podatność, tracąc kilka bramek bardzo wcześnie w meczach, a także po dziewięćdziesiątej minucie. F C Utrecht natomiast koncentruje większość swoich wysiłków strzeleckich w środkowej i późniejszej fazie drugiej połowy.
Kluczowa wskazówka dla graczy. Utrecht ma tendencję do tracenia bramek w końcówkach meczów, szczególnie w przedziale od siedemdziesiątej do dziewięćdziesiątej minuty. To zbieżność późnego strzelania i tracenia bramek sugeruje potencjalnie dramatyczne zakończenie z późnymi golami w perspektywie. Biorąc pod uwagę łączną liczbę bramek zdobytych w całym sezonie, w meczach Feyenoordu padło ponad dwa i pięć dziesiątych gola w nieco mniej niż połowie ich spotkań. Dla F C Utrecht nieco ponad połowa ich meczów miała ponad dwa i pięć dziesiątych gola. Co kluczowe, w zdecydowanej większości spotkań obu drużyn padło ponad jeden i pięć dziesiątych gola. To wskazuje, że choć nie każdy mecz jest festiwalem bramek, siatka zazwyczaj drży. Połączenie tych danych z ich historycznymi bezpośrednimi starciami, które często obfitowały w wiele bramek, stanowi silny sygnał dla rynku powyżej dwa i pięć dziesiątych gola. Czy jesteśmy gotowi na ekscytujące, pełne bramek widowisko?